Hej, cześć, witajcie w odcinku bonusowym, odcinku, którego sam się osobiście nie spodziewałem, ale odcinku dotyczącym tego, co się dzieje w polskim komiksowie, a wydarzyły się właściwie trzy rzeczy, z czego jedna to jest naprawdę mała pierdoła, ale o niej tylko napomknę. No i stwierdziłem, że w związku z tym zrobimy sobie takie szybkie omówienie tego, co tutaj się stało, bo mam coś o tym do powiedzenia. Zacznijmy sobie od tej małej informacji, bo to naprawdę pierdoła, czyli fakt, że Egmont opublikował okładkę katalogu. No i zapowiedział, że katalog ukaże się na koniec kwietnia, natomiast nadal nie mamy żadnych szczegółów, czyli nie wiemy, czy to będzie 20 kwietnia, 25 kwietnia, czy 30 kwietnia. No i właściwie sama okładka też niewiele nam mówi, bo jest tam po prostu Sknerus McKwacz. Wiemy, że jest 90-lecie kaczek, więc Egmont naprawdę pcha mocno w kaczki. No i jak widzimy, no nawet jest na okładce katalogu, także spoko. Jakby ja osobiście wykorzystam tę informację tylko do tego, żeby poinformować Was, że omówienie katalogu na pewno pojawi się na kanale. Także subskrybujcie i pamiętajcie, żeby zaglądać pod koniec kwietnia bądź na pierwsze dni maja. Aczkolwiek osobiście planuję, żeby jeszcze przed majóweczką odcinek wleciał, tak żebyście na majówkę mogli sobie, nie wiem, iść na jakiś spacer i obejrzeć sobie taki odcinek. No i znacznie ciekawszą informacją jest fakt, że został zapowiedziany album Joker Świat i to jest coś, co naprawdę mnie ucieszyło. Jeżeli ktoś nie wie, inicjatywa Świat polega na tym, że bierzemy jakiegoś bohatera z DC, no akurat tutaj wzięto z DC 2 lata pod rząd, w sensie 2 razy pod rząd, i postanowiono zrobić z nim kilka antologicznych historii pisanych przez artystów z różnych stron świata. To znaczy z Francji, Polski, z tego co pamiętam tam ze wschodu ktoś pisał, z Ameryki też pisał jakiś twórca i generalnie wziąć tych twórców z różnych stron świata, dać im do napisania historyjki na 8 stron, a następnie zebrać to w jeden album i w każdym z tych krajów wydać. Inicjatywa naprawdę super i pamiętam, że nawet jeżeli nie wszystkie historie mi się podobały, no i sam widok Batmana też jakoś niezbyt mnie radował, natomiast fakt tego, że Polska brała udział w tak dużym projekcie i że mogliśmy czytać album, gdzie też Batman miał swoją polską historię, był naprawdę super i dlatego jaram się na tego Jokera. Jasne, te historie nie zawsze będą idealne, te historie nie zawsze będą dobre, aczkolwiek samo to, że dostajemy taki album, już mnie jara i szczerze mówiąc bardzo czekam na jego premierę. Jest to chyba jeden z najbardziej wyczekiwanych albumów z DC w tym roku. I znamy nawet polskiego scenarzystę, którym będzie pan Tomasz Kołodziejczak. Generalnie całkiem mnie to cieszy, bo mam nadzieję, że pan Tomasz Kołodziejczak faktycznie ma pomysł na tę historię i zrobi z niej coś ciekawego, bo faktycznie fajnie byłoby widzieć, że wiecie, Polska zrobiła naprawdę dobrą historię, o której Zachód mówi, że faktycznie no te ich to nie wyszły tak dobrze jak polskie, no ale niestety w Batman Świat też pisał tę historię i z tego co pamiętam ona była gdzieś pośrodku stawki. Ona nie była najgorsza, ale też pamiętam, że no trochę się zawiodłem, to znaczy liczyłem, że ta polska historia będzie taka, wiecie, dowalona, a trochę mi w niej zabrakło, już nawet nie pamiętam co konkretnie, aczkolwiek pamiętam, że nie byłem z niej jakiś zachwycony.
I raczej była to historia taka, wiecie, gdzieś pośrodku stawki. Także chciałbym, żeby tym razem faktycznie było lepiej, aczkolwiek postać Jokera daje naprawdę mnóstwo potencjału i liczę, że ci twórcy będą fajnie mogli się pobawić. No i też liczę, że nasza polska historia dobrze wypadnie, także trzymam kciuki, no i czekam na wrzesień, kiedy ten album się ukaże. No i na sam koniec zostawiłem największe ogłoszenie, czyli ogłoszenie Massiveverse od NonStopComics. Jest to uniwersum, którego ja osobiście wcześniej nie znałem, ale ma być to niezależne uniwersum superhero na wzór Invincible i jest to naprawdę fajny, duży news. Generalnie po pierwsze dlatego, że dostaniemy kolejną serię niezależnego superhero na naszym rynku. Aktualnie nie ma takiego, Invincible został już zakończony, no ewentualnie można powiedzieć, że to uniwersum, które wydaje Nagle, gdzie należy Geiger i Junkyard Boy, natomiast to nie jest jeszcze aż tak duży kaliber, mi się wydaje, z tego co widzę tutaj jest znacznie więcej tytułów, no bo tak naprawdę Nagle wydało dwa tytuły i na razie nie ma co dalej wydawać, z tego co się orientuję, no chyba że na przykład, nie wiem, w planach mają trzeci album, no ale to nadal są trzy albumy, natomiast tutaj tych albumów jest już znacznie więcej, tu już jest kilka serii, także jest to znacznie większe uniwersum. No ale też wiecie, po prostu fajnie, że dostaniemy kolejne uniwersum, kolejną szansę na sprawdzenie jakichś innych dzieł. No i też widzę, że komentarze ludzi są dość pozytywne, odbiór ludzi jest pozytywny, że ta seria zostanie wydana na naszym rynku. Ja osobiście nie słyszałem o tym wcześniej, ale jak poczytałem, to jestem w miarę zadowolony. Jestem nieco sceptyczny, bo widziałem oceny typu, że jest to dość powtarzalne, że są to rzeczy, które już gdzieś ludzie widzieli, aczkolwiek nie skreślam, bo po pierwsze znacznie więcej komentarzy jest, że jest to naprawdę dobra seria. Poza tym ja znacznie bardziej lubię niezależne superhero, gdzie po prostu ludzie mogą się, w sensie twórcy mogą się bawić i na przykład mogą, nie wiem, zabić poszczególnych bohaterów, bo tak. Natomiast no niestety Marvel czy DC zawsze ma ten problem, że musi tych bohaterów potem przywracać, bo to są marki, które generują im pieniądze. Także znacznie bardziej cieszy mnie, że dostaniemy jakieś niezależne superhero i jest to naprawdę fajny news. Liczę na to, że NonStopComics będzie to jakoś tam płynnie wydawać, aczkolwiek oni raczej słyną z tego, że w miarę płynnie wydają, także nie ma co się niepokoić i pozostaje czekać na jakieś głębsze informacje na temat konkretnych dat premier. I muszę przyznać, że z perspektywy obserwacji rynku jest to naprawdę super zmiana, bo mam wrażenie, że ostatnio NonStopComics nie było w najlepszym momencie, to znaczy mieli dużo serii pozaczynanych, musieli je pokończyć, mało było jakichś takich, wiecie, pojedynczych albumów, które faktycznie byłyby fajne, a na dodatek serie, które zaczęli wydawać, nie były jakieś wielkie. To nie były, wiecie, wielkie tytuły, które faktycznie wywołałyby jakieś wielkie emocje, tylko raczej jakieś takie pojedyncze tytuły, które no rzucą na rynek, może się sprzedadzą, może będzie na to popyt, może fani wydawnictwa kupią i jakoś tam się zwrócą. Natomiast w końcu czuję, że to wydawnictwo trochę wróciło do gry i fajnie, bo mamy dużą konkurencję na tym rynku i będzie to naprawdę dobry okres dla polskiego komiksowa. Mamy Muchę, która cały czas stara się z tym image walczyć i stara się zdobyć jakieś licencje na tytuły niezależne. Mamy Nagle Comics, które robi to świetnie i wydaje cały czas dużo niezależnych tytułów.
Mamy cały czas NonStopComics, które cały czas wydaje te tytuły Image, ma na koncie masę świetnych tytułów i teraz wchodzi z tym nowym uniwersum. No i mamy Lost in Time, który też stara się trochę tych amerykańskich komiksów niezależnych wydawać i to też mnie bardzo cieszy. To naprawdę będzie świetny okres dla polskiego komiksowa i ta jedna informacja pokazuje, że mamy na co czekać. Czekam na odpowiedź Nagle, czekam na odpowiedź Muchy i po prostu czekam na to, co my jako czytelnicy dostaniemy, bo to my wygramy na tej całej wojnie. I to w sumie tyle, co miałem do powiedzenia. Dajcie znać, co wy sądzicie na temat tych nowości, właściwie tych informacji, ale przede wszystkim dajcie mi znać, co wy sądzicie na temat takiego formatu, gdzie po prostu usiądę, pogadam chwilę o tych takich nowościach komiksowych, które zostały zapowiedziane, bo wydaje mi się, że być to fajnym pomysłem, żeby zrobić to tak dodatkowo, no ale może się mylę i może na przykład chcecie więcej recenzji komiksów na tym kanale i chcecie, żeby się skupiać tylko na tym, plus jakieś omówienia Egmontu, no bo tam faktycznie jest to w jakiejś zbiorczej, fajnej formule, natomiast nie wiem, oszczędzić tego Nagle Comics, czy NonStopComics, czy innych wydawców, którzy na przykład, nie wiem, zbiorczo wypuszczają informacje na temat swoich nowości. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie, dajcie znać, czego wy oczekujecie, a ja tymczasem biorę się za recenzję komiksów, bo jest tego trochę, mam kilka planów, także do usłyszenia w kolejnych odcinkach.